Cześć, tu ganisz z MMO24.pl i witam Was w pilotażowym odcinku nowej serii, którą chciałbym Wam zaprezentować i zaproponować. Ta seria będzie nosić nazwę Perły z lamusa, na kształt pewnej serii dawno, dawno temu granej w telewizji polskiej prowadzonej przez Kałużyńskiego i Raczka. Tylko że w odróżnieniu oczywiście od tamtego programu my będziemy zajmować się grami. Jakby w historii tworzenia gier i rozwoju rozrywki komputerowej pojawiały się tytuły, które były kamieniami milowymi w rozwoju nie tylko swojego gatunku czy tworzenia nowego typu gier, ale również w rozwoju gier jako takich. Jednym z takich tytułów na pewno był tytuł Warcraft Orcs and Humans, gdzie w 1994 roku Blizzard Entertainment, jeszcze wówczas Blizzard Entertainment, a nie Activision Blizzard, jak wiecie, znacie to już dzisiaj, pokazało światu grę Real Time Strategy, w skrócie RTS, która zmieniła postrzeganie gier typu RTS. Właściwie zmieniła, trudno było je zmieniać. Dopiero właściwie w 1992 roku Duna 2 pokazała, że może być taki typ gier jak RTS, natomiast Warcraft dał temu tytułowi dużo, dużo więcej. Był kamieniem węgielnym i takim kamieniem milowym w ogóle w rozwoju samych RTS-ów, ale przede wszystkim był podwaliną pod fantastyczny świat Warcrafta. Pamiętajcie o tym, że na bazie i na kanwie tego produktu pojawiały się później kolejne odsłony RTS-a, a w końcu ukoronowaniem było oczywiście World of Warcraft, które wszyscy znają i kochają i tak naprawdę król MMORPG jest jeden, a w związku z czym cokolwiek by nie mówić, World of Warcraft, on zaczynał właśnie od gry pod tytułem Warcraft Orcs and Humans, którą będę Wam dzisiaj w skrócie prezentował, ponieważ to były czasy, w których ja z wypiekami na twarzy siedziałem przy komputerze i po prostu tłukłem w tą grę, a wielu z Was tej gry w ogóle nie zna. No jest to kwestia pewnej bariery wiekowej, to jest rzecz oczywista, niemniej jednak uważając się za gracza nie można nie znać takich tytułów. I temu właśnie ma służyć cały cykl Pereł z lamusa, to znaczy chcę Wam przypomnieć i pokazać tytuły, o których niekoniecznie musieliście słyszeć, ale tak jak powiedziałem wcześniej, to wstyd nie znać takich gier, a uważać się za gracza. No i przechodzimy tak naprawdę do tej kupy pikseli, którą widzicie od jakiegoś czasu na ekranie. Gra, która wówczas olśniewała grafiką. Ta gra była olśniewająca graficznie i to musicie sobie wbić do głowy. Po drugie, miała fantastyczny podkład dźwiękowy i dawała graczowi tak naprawdę poczucie czegoś niesamowitego, niesamowitego i fantastycznego świata, w którym gracz się po prostu zatapiał. Pojawiły się cutscenki, pojawiły się demka. Oczywiście nie będę wam tego wszystkiego tutaj teraz pokazywał, bo to nie o to chodzi, ale chcę wam powiedzieć, jak dużo emocji i pozytywnej energii było związanych właśnie W grze pod tytułem Warcraft: Orcs and Humans to było coś niesamowitego, gdzie tak naprawdę gracz dostawał dwie niezależne kampanie, które składały się z 12 misji dla różnych dwóch ras. Po raz pierwszy te rasy były mega zbalansowane. Tak naprawdę obie rasy miały dokładnie taką samą linię jednostek, które nie różniły się niczym poza wyglądem. Dopiero różnice pojawiały się na jednostkach specjalistycznych, czyli ludzie mieli na przykład healerów, a orkowie mieli akolitów, którzy nie leczyli, a przyzywali tam szkielety dla przykładu. Takie tam drobne różnice. No i oczywiście podstawowe jednostki to chłopi i po prostu robotnicy, a najsilniejszymi jednostkami w grze był demon przyzywany przez Warlocka i Water Elemental, czyli żywiołak wody przyzywany przez czarodzieja, nazwijmy to w ten sposób. No, ale najciekawsze i najbardziej fantastyczne jest to, że grając w Warcraft widzicie całą masę nawiązań, jakby połączeń pomiędzy tytułami z naszych czasów. Mówię o World of Warcraft, czy mówię o wcześniejszych RTS-ach. To jest coś niesamowitego, bo ten świat ciągle żyje i od tylu lat, zobaczcie, to był 94 rok, a dzisiaj mamy, <laughs> dzięki Bogu, 2015 i to jest po prostu jakiś kosmos. Ile rzeczy w tak długim czasie zostało niezmienionych. Wracając do samej gry, bo wówczas RTS-y się różniły bardzo mocno od tego, co znacie je z dzisiejszych czasów. Po pierwsze i chyba najważniejsze, można było grać w tą grę w multiplayera. Słuchajcie, to było coś, bo granie z innym graczem, żywym, a nie z komputerem, to było niesamowite wydarzenie. Oczywiście można było się tu łączyć za pomocą modemu. Halo, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś internet właśnie działał w ten sposób, że trzeba było wyłączyć gniazdko telefoniczne, to znaczy odciąć telefon, żeby podłączyć się do internetu. Szybkości, prędkości modemów były zatrważające, ale o tym być może zrobimy osobny odcinek. Mnie oczywiście wówczas nie było stać na modem, w związku z tym jak obchodziliśmy to? Ano braliśmy komputer na plecy i szło się do kolegi, tworząc pierwsze mini kafejki internetowe i łącząc szeregowo dwa komputery. Wówczas dwa kompy stały na jednej ławie i młóciliśmy w to godzinami albo dniami, w zależności kiedy nas po prostu rodzice wypędzili na dwór. Tak, w tamtych czasach chodziło się na dwór. To jest zupełnie coś innego niż znacie z dzisiejszych, z tej rzeczywistości, w której żyjemy. Natomiast z takich ciekawostek zwróćcie uwagę, przede wszystkim od tamtego czasu został z takich ciekawostek F10 klawisz w RTS-ach Blizzarda oznacza wejście do menu. I to już było w pierwszej części Warcrafta, właśnie w ten sposób było zrobione. Żaden escape, tylko po prostu F10 i zwróćcie uwagę, i StarCrafty, i Warcrafty, wszystko dokładnie tak samo działało. Ale z takich ciekawych rzeczy, po pierwsze, nie można było zaznaczać typów jednostek. Halo, wyobrażacie to sobie? Jak dzisiaj poprowadzić armię w StarCrafcie czy w Warcrafcie, jeżeli nie można zaznaczyć jednostek, tak? Nie można, bo nie można ich było zaznaczyć.
Maksymalnie z kontrolem można było zaznaczyć co najwyżej 4 jednostki, które w ten sposób można było je wysłać. Co więcej, nie było możliwości grupowania jednostek, czyli przypisywania je pod klawisze funkcyjne od 1 tam do 10. Nie można. Po prostu ma się chmarę jednostek, którą się indywidualnie point and click wysyła. Co więcej, nie można dwa razy kliknąć na ten sam typ jednostek, żeby się podświetliły wszystkie. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Żmudne, jeden za jeden po drugim trzeba było jedną po drugim jednostkę po prostu przesuwać. Nie można również było tego robić za pomocą prawego przycisku myszy. Hello, koniec. Niestety trzeba było albo użyć menu, czyli kliknąć na Move, albo skrótu klawiszowego, co bardzo mocno usprawniało grę. Wciskając M można było przesunąć postaci, jednostki. Tak samo atak z atakiem, czy nie można było robotników zaznaczyć, jak dzisiaj odruchowo sobie zaznaczacie, albo dwa razy klikacie na jednostkę, albo zaznaczacie i prawym przyciskiem wysyłacie do zbierania surowców. Nic z tych rzeczy. Albo drewno, albo złoto. Trzeba było wcisnąć H jak harvest i wysłać tam jednostki. Świat, w którym oczywiście graliśmy, był fantastyczny. Po pierwsze, dawał nam poczucie grania w takim fantastycznym świecie z magią, z mieczem, magią i miecz. Magia miecz, przy okazji fantastyczna gra planszowa, ona była namiastką właśnie i prawdziwe roleplaye takich fantastycznych światów, a tutaj się pojawiła gra, która pozwoliła się przenieść w ten świat. I to było fantastyczne. Dwie, tak jak powiedziałem wcześniej, różne kampanie z osobną linią, z osobnym lore, z osobnymi bohaterami. Fantastyczna rzecz, która wchłaniała i pochłaniała właściwie całościowo naszego gracza, czyli między innymi mnie. Z takich ciekawostek również jeszcze do samych RTS-ów, nie można było kolejkować budowy, nie można było zaplanować sobie 5 robotników albo 5 żołnierzy, albo 4 katapulty, nic z tych rzeczy. Za każdym razem klikamy, za każdym razem się przenosimy. Przesuwanie po mapie, żadnych intuicyjnych rzeczy typu myszka w prawy górny róg i ona leci. Nie, oczywiście można było, ale trzeba było jeszcze kliknąć myszkę, albo ewentualnie robić to klawiaturą, albo prawym przyciskiem. Słuchajcie, to co widzicie teraz, masa pikseli, fantastyczna masa pikseli, do których jestem mega, mega jakby emocjonalnie z tym związany, wtedy było mega toporne, to znaczy na dzisiaj to jest mega toporne i właściwie nie do pomyślenia, ale wtedy to był hit, to było coś niesamowitego i co najważniejsze, to była podwalina i podstawa do tego, co mamy dzisiaj. Właściwie te gry RTS, Duna 2 czy Warcraft stworzyły kategorię RTS-ów. Później pojawiły się Commands and Conquery od EA, o których też będę później pewnie mówił, ale to właśnie była historia, to jest początek, o tym powinniście wiedzieć. Jeżeli ktoś się was zapyta, musicie wiedzieć, że Warcraft Orcs and Humans był podwaliną i kamieniem węgielnym na trybie RTS-ów. Oczywiście nie zapominamy o Dune 2.
Także przyjrzyjcie się samemu gameplayowi, a zachęcam do tego, żeby spróbować dla własnego doświadczenia, do tego, żeby coś od siebie w tego typu grach również wrzucić i poczuć. Być może odrzuca was to, ale tak to kiedyś wyglądało. I co więcej, pamiętajcie, że to był szczyt marzeń graficznych, muzycznych. To było coś niesamowitego. Po zagraniu kilku misji w Warcrafta dzisiaj i po przeniesieniu się na świat wysokich rozdzielczości, uwierzcie mi, pulpit w Windowsie nigdy nie wyglądał tak wspaniale, jak po godzinie gry w starą gierkę ustawioną na maksa na pikselach. A to właściwie wszystko. Pamiętajcie o Warcrafcie, pamiętajcie o starych grach, bo to są naprawdę perły z lamusa. Jeżeli podoba wam się taki cykl, albo chcecie o jakichś tytułach pogadać, napiszcie do mnie, albo w komentarzach, albo napiszcie na maila, albo odezwijcie się na Facebooku. Jeżeli się podoba, łapkujemy, podajemy dalej, subskrybujemy kanał. I to wszystko na dzisiaj. Żegnam was, żegnam Warcrafta, Orcs and Humans i do zobaczenia i do usłyszenia. See ya, cześć!